Odłóż bloki, bardzo cię proszę, Jaku. Do swoich skrzynek. Mhm, bloki, żeby nie zaśmiecać ewentualnie.
O nie.
Aha, dobra, tak, już możesz przejść. Otwórz drzwi.
Mhm.
To kiedy zaczynamy?
Dobra, dronek, proszę.
Czekaj, chcę jeszcze sprawdzić.
Litera dyktator.
A dobra, idę, no. A ma kilo sam wziąłem, przepraszam.
Dronek.
Sam. Tak?
No.
<laughs>
Puść go.
Proszę mnie pozwolić puścić.
Puść go.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo.
Dobra, i Polgier ciebie również muszę sprawdzić.
Jak kto książkę tam zamawiał?
O, durny.
Ja zabrałem, żeby będę ją czytał wszystkim. Dobra, możesz przejść.
A dobra.
Sala debat oficjalnie zostaje zamknięta. Tyshian nie idzie na debatę? W sensie, bo na niego czekamy?
No czekajcie.
Alkoholik jeden.
Dobra, tyshian, ciebie również będę musiał zweryfikować.
Ej, dobra, chłopaki, szybciej.
No. Takie dronki, które siedzą tu, to te Coca-Colę odstawią.
Tyshian, czekamy, mam cię tepnąć do nas?
Co za alkohole rozdają?
No,
tyshian, tepnąć cię?
To woda.
Jestem szefem ochrony, jeśli dobrze nie wiecie. Dobra. Proszę usiąść na miejsce.
Coś się kilofem widzę, że...
<clears throat> Wchodząc na strefę widowni debaty prezydenckiej w WALTZBRUCKu, zdaję sobie sprawę, że za wszelkie niepożądane czyny, takie jak bicie innych graczy, stawianie i niszczenie bloków, przeszkadzanie w prowadzeniu debaty, ochrona ma prawo mnie zabić.
Dlaczego mi nie działa?
Mam nadzieję, że to rozumiecie.
Pośród każdego bloku musiałeś naprawdę pajęczynę postawić.
Dobra. <laughs> Dobra. Wszystko jasne. Proszę zostawić to oświetlenie.
Zgasło światło. Wow, ale oświetlenie.
Dobra, już, już. Nie mam czasu.
Dobra, koniec. Dajcie te kilofy, wszystkie, wszystkie, bo widzę, że dronek też masz tego ciul. Wzorek, czy ty dokładasz sobie właśnie komendą nowe?
No coś mi rzuca.
<laughs>
Jezu, dobra, patologia.
Nie no dobra, pośpieszmy się, bo Nikodem mówi, że się śpieszy.
Koniec, patologia. Dobra, okej, tak więc w takim razie ja tu stoję i możecie zaczynać. Słyszę.
A chwila, ktoś to nagrywa?
Ja nagrywam.
Dobra.
Już?
Mhm.
Dobrze, no to witam serdecznie Państwa na debacie prezydenckiej w WALTZBRUCKu. Jest rok 2021, 19 lipca, godzina 18:15.
To jest dzień. A nie.
Rozpoczynamy właśnie debatę. Zostaliście już zapoznani z zasadami, prosimy o ciszę. Pytania będą na samym końcu od publiczności. Tak więc rozpoczynamy pierwszą rundę pytań. Jak pan może zaradzić kradzieżom i griefingom na serwerze? Pierwszy odpowiada Julian Fan.
To...
Ogólnie to trzeba jakoś tak, no, karać ich, prawda? No, że nie wiem, jakieś kary więzienia albo gułag albo coś. No i ogólnie to jakby kradzieżom, no to można zaradzić, nie wiem, jakieś kary surowsze, jakieś mandaty, wiecie, albo na przykład
Dobrze, czas na odpowiedź minął. Teraz odpowiada Nikodemek. Powtórzyć pytanie?
Według mnie...
Dobrze.
Tak, wiem. Na przykład uznajmy, że ktoś ci zgrifuje domek w WALTZBRUCku. Moją odpowiedzią na ogólnie zniszczenie takiego domku jest jedna rzecz. Naśladujesz mnie. I więcej nie wchodzisz na ten serwer. Albo po prostu wysyłasz go do więzienia. Dziękuję.
Co robi kura?
Dobrze, teraz odpowiada Polgier.
Można pytanie powtórzyć?
Oczywiście. Jak pan może zaradzić kradzieżom i griefingom na serwerze?
Dobrze, więc griefing. Griefing, no to zależy od stopnia, jaki to jest duży, znaczy no. Jeśli ktoś postawi ci kilka bloków na ścianie domku, no to nie ma prawa, żeby ktoś cię zabił, ale jeśli ktoś naprawdę już podtapia komuś dom,
Tak. Czekaj, jak on się tu znalazł?
rzuca wszędzie kilofy.
Weź go na tam początek.
Proszę,
Tak jest, no,
Przepraszamy za zakłócenia.
jesteś tutaj na kanale? On jest na tym kanale?
Nie wiem.
Nie.
jak on tu się...
Nie jest.
tyshian go poprosił.
Czekajcie, to
A.
Proszę kontynuować, Polgier.
No to jeśli griefing jest mały, no to po prostu według mnie wystarczy póki co.
tego.
Jeśli pierwszy raz się komuś to przydarzy, no to upomnieć, żeby to posprzątał, zabrał. A jeśli to się będzie powtarzać, no to już większe kary nakładać, między innymi, nie wiem.
Dobrze, dziękujemy za odpowiedź. Rozpoczynamy drugą rundę pytań. W wypadku jakiegokolwiek konfliktu w państwie, co pan zamierza zrobić? Odpowiada Polgier.
To nie powinno lecieć tak po kolei?
Nie.
Powtórz jeszcze raz, bo nie słuchałem.
No to ogólnie trzeba zacząć od tego, kto, jak jest wewnętrzny konflikt w państwie, no to kto za niego odpowiada, kto jest takim jakby, nie wiem, kto to zaczął, kto był takim głównym prowokatorem i jakby jak już dojdziemy do tego, kto zaczął ten cały konflikt, Po prostu to zwalczyć, ale nie w sposób taki zły, tylko trzeba nie siłą, tylko słowem.
Dobrze, dziękujemy. Trzecia runda pytań. Uwaga, uwaga. Czy planuje pan utrzymać bieżące sojusze i zawiązywać nowe współprace? Odpowiada Julian Fan.
Ale wszystko zależy oczywiście od... Chwila. No, ja jestem skłonny zawiązać z każdym sojusz, ale jeśli na przykład obywatele jakiegoś państwa będą coś robili naszym obywatelom, to oczywiście trzeba zadziałać. Więc tak, jestem skłonny zawierać nowe sojusze i podtrzymać te stare.
Dobrze. Czy planuje pan utrzymać bieżące sojusze i zawiązywać nowe współprace? Polgier.
WALTZBRUCK powstał z założenia, że musiało powstać miejsce, które będzie pokojowe, które będzie się starało ze wszystkimi utrzymać dobre relacje. No co prawda na początku musimy walczyć tą niepodległość naszą spod ICK, ale teraz jesteśmy wolni, no i póki co podczas mojej kandydatury starałem się utrzymać wszystkie dobre relacje.
Nikodemek.
Ogólnie to WALTZBRUCK był zrobiony po to, żeby utrzymać dobre relacje z wszystkim i te miejsce pokoju, ale według mnie, jeśli ktoś się buntuje przeciw ojczyźnie, to powinniśmy chociaż go zneutralizować. Ale według sojuszy te, które mamy, są dobre, ale
I teraz jeszcze pytanie dodatkowe. W związku z napiętą sytuacją z Cesarstwem Niemieckim, Niebieskim.
Niemiecki.
Niemieckim.
Co pan ma zamiar zrobić? Polgier.
No, będąc szczerym, obecnej sytuacji z niebieskimi nie jestem w stanie do końca wytłumaczyć. Znikąd są zabijani nasi obywatele, ale mam nadzieję, że to są tylko żarty. Jak mówiłem, jestem gotowy do kompromisów i rozmów pokojowych. Nawet przed jakimiś konfliktami, które mam nadzieję, że nie wybuchną. Nie.
Napięte stosunki macie. Nikodemek?
Mam tylko jeszcze takie pytanie. Jest to ostatnie pytanie jakby? Tym?
Tak? Później będzie jeszcze czas na swobodną wypowiedź.
A więc tak.
I pytania od publiczności.
W razie napiętych tych, no, co teraz mamy, z orkiem, zrobiłbym jedną rzecz. Po pierwsze, trzeba przyjąć jakoś rząd, więc zabiłbym Polgiera. Wiedziałem. <laughs> Po drugie, no,
Jestem nieśmiertelny.
zawiązałbym jakoś z nimi pokój.
To wydaje mi się, że można zakończyć już debatę.
Ej, bo miecz mi wyparował z ekwipunku, co się dzieje?
Dziękuję bardzo Państwu za uczestnictwo i za wysłuchanie. Dziękuję za zadane pytania. Dziękuję również kandydatom za odpowiedzi i za chęć przyjścia i kandydowania na prezydenta WALTZBRUCKA. Życzę miłego dnia i prosimy wyjść z sali.
Tylko zanim opuścimy, ktoś ma miecz netherite'owy, bo mi zniknął z ekwipunku.
Kokos, mam pytanie do ciebie.
No.
Czy będzie dostęp do tej rozmowy jakby gdzieś na YouTubie niepubliczny czy coś?
Nie, nie, nigdzie nie będzie.
Szkoda.
A to ona nagrywana nie była?
Nagrywane jest, ale będzie go w archiwum prywatne u mnie.
A dobra.
Tylko mam pytanie, kto ma miecz? Bo Polgiera miecz mi wyparował z ekwipunku. Może relognę. Ty no, miecz mi Polgiera zniknął. Pomocy ogólnie, Jaku mnie bije. Ej, bo się dzieją dymy takie niemiłe, jakby to powiedzieć. Okej, Jaku, czyli chcesz iść się bawić w ciuciu babkę, spoko. Ja mogę. Ja mogę, Jaku.
Aż to upamiętnię SS-em. Okej, Alt F4. Siema!
Cześć.
Do zobaczenia.
Dzięki.
Bierzcie swoje itemy. Jeśli ktoś wam zabrał itemy z waszej skrzynki, to w takim razie poinformujcie mnie o tym.
Ja zostawiłem w PSRL.
Juliana i Tytus są dalej, Wrona z Into.